Witajcie, witajcie. Dużo od Was wiadomości mam, bardzo fajnych i to ciekawe, zaczęłam nagrywać filmik jedenasta jedenaście. Tak jakby znak, przyszła wiadomość bardzo ciekawa od jednej klientki, pytanie, czy można łączyć rytuały. I postanowiłam w przepływie właśnie weny nagrać filmik i podziękować za piękną wiadomość e, też tutaj, mm, e, tutaj osobie. Już patrzymy. E, już patrzymy sobie tutaj. Dziękuję serdecznie za wszystkie Wasze wiadomości, e, za wszystkie e, dobre słowa. Już momencik. Jest piękna, przepiękna wiadomość. Aż muszę ją przeczytać. Pani Kasiu, dziękuję bardzo, jestem pod ogromnym wrażeniem. <laughs> Bardzo lubię, kiedy do mnie dzwonią niedowiarkowie, bo to nie karty, znaczy karty pomagają, jeżeli czytamy przyszłość zdecydowanie, ale to głównie nasza intuicja, wizja, która kiedy łączymy się z polem informacji, ta energia nadciąga, dlatego czujemy. Czasami na przykład kiedyś mi się śnił taki rozbity samolot, pamiętam wtedy była jakaś katastrofa. Czasami energia jakiegoś wydarzenia jest bardzo silna i ona po prostu dopływa do nas. To zależy od naszej wrażliwości. Osoby często, które układają karty, czy wróżki, czy jasnowidzowie, są to osoby nadwrażliwe. Ja mogę powiedzieć, że jestem osobą bardzo wrażliwą, że wręcz czasami muszę się <laughs> jakby chronić przed niektórymi odczuciami, bo na przykład energia jakiegoś wydarzenia, które nadchodzi, my to gdzieś czujemy w sobie bardzo głęboko. Tak samo jest, jeżeli dzwoni do mnie osoba, ja lubię na kamerce rozmawiać, tak jakbyśmy pili sobie kawkę, zawsze mam, o, dzisiaj mam taki kubek piękny <laughs> z kawą, wtedy ja czuję, a karty pomagają, one po prostu jakby pokazują znaczenia, bo intuicyjnie, jak to wygląda, łączymy się z energią, to są nasze karty, jest nasza energia, intuicyjnie wyciągamy odpowiednie karty. Nie ma znaczenia, czy ja czytam tarota, ja bardzo lubię Grołetele, to jest moja najstarsza talia tarota, zresztą francuska talia, którą dostałam od mojej przyjaciółki, która napisała właśnie, niech Ci przyniesie szczęście, no i tak było. <laughs> Przyniosła mi szczęście, też ta, też ta, też ta talia, zresztą wszystkie mam talie, które dostałam od mojej przyjaciółki, przynoszą mi, przynoszą mi szczęście, bo prawda jest taka, że karty tarota powinny być podarowane tak naprawdę, jeżeli chodzi o to. Ale tutaj pani Marzenka pisze, w pracy faktycznie jest pod górkę, na razie stresująco, ponieważ pracuję w szpitalu, w którym jest dużo pacjentów z wirusem.
Uczucia zamrożone faktycznie. Jestem od ponad dwóch lat w separacji, nie mogę uwierzyć, jestem ogromnie zaskoczona, nic Pani o mnie nie wiedziała, nie rozmawiałyśmy wcześniej, niewiarygodne, bardzo, bardzo dziękuję. Na pewno będę w relacjach z Panią i będę y, po prostu y, korzystać. I z chęcią bym skorzystała ze skarbów z Pani sklepiku, moją bardzo dobrą energię. Zapraszam. A przy okazji <laughs> reklamy, piękny orgon, już wielu klientów zakupiło go. <laughs> Cudowny, z dobrą energią. U mnie tylko rzeczy są dobre, z dobrą energią, więc zapraszam. Ale teraz przejdźmy do pytania Pani Agusi. Piękne pytanie. Czy rytuały można łączyć? No właśnie. Każdy ma swoje sposoby wykonywania rytuałów, czy pracy nad własnym życiem, nad mapą marzeń. Ja uważam, że tak, można łączyć, pod warunkiem, że e, tak jakby mamy główną ideę błogosławieństwa. Zazwyczaj, jeżeli ja wykonuję na przykład rytuał dla siebie, czy nawet tutaj dla kogoś, w domu mam kącik finansowy, czyli rytuały na dostatek. Swoje, ale oddzielne dla klientów. Mam kącik na rytuał na przykład zdrowia. Nie łączę tutaj tych energii, dlatego że to są oddzielne. W oddzielne też dni możemy wykonywać poszczególne rytuały. Ja zazwyczaj, ja zazwyczaj opieram się na takiej wiedzy magicznej, czyli na zasadach białej magii, jeżeli to są jakieś takie rytuały złożone, ale często też jakby wstaję rano i czuję, <laughs> albo czuję, że akurat na to jest dobry dzień i wiem, że o tej godzinie powinnam coś po prostu zrobić. No, ja się bardziej kieruję intuicją. Właściwie takie moje proste rytuały zaczęłam wykonywać, no jak byłam dzieckiem. Zawsze mi się moje marzenia spełniały, zawsze moje jakieś rzeczy się spełniały. Też pamiętajcie, że jeżeli robimy rytuał, nie mówmy komuś, w jakim sensie robimy ten rytuał, jeżeli chodzi o marzenie, bo żyjemy w świecie energii, w rodzinie. Często są osoby, które na przykład, którymi kieruje zawiść, czy nie pracują nad czymś, a mają pretensje. Dużo mam takich klientów, bo na przykład tobie się lepiej powodzi. Nawet jeżeli pomagamy tej osobie wcześniej w pewien sposób, to nie mówmy właśnie o tych swoich marzeniach. Więc jeżeli robimy rytuały, możemy to robić w oddzielnych po prostu jakby pomieszczeniach, tak żeby energia się, ja to nazywam, nie mieszała. Ale ja lubię taki rodzaj rytuału łączonego, prostego, który często wykonuję jakby z klientami na wszystkie cztery sfery życia. Wtedy można ten rytuał łączyć.
Pamiętajmy, że rytuały są różne, są złożone, są proste, to w zależności są wasze. Ja na przykład bardzo lubię magię anielską, ja bardzo e, lubię właśnie rytuały na świeżym powietrzu. Zresztą mój cały ogród jest, <laughs> ja to tak nazywam, magiczny. Są miejsca, są specjalnie dobrane kamienie, kwiaty, więc tutaj jest taka, jest taka rzecz. O magii też się nie mówi ludziom, że na przykład wykonujemy właśnie magię na coś. Dlaczego? Dlatego, że ja wierzę w energię, w energię i czasami coś jeszcze niedokończone w pewien sposób może jakby tutaj zakłócić ten rytm energii. Zawsze rytuały chronimy, czy nasze marzenia, czy naszą rodzinę, czy naszych partnerów w takim sensie, ale też, też, też Wam polecam właśnie, jakby jeżeli robicie jakieś rytuały, to żeby one też były takie w zgodzie z intuicją, waszym sercem. Dla Was tworzę też specjalne zestawy rytualne na kupno domu. Jest to świeca od razu już z zaklęciem, gdzie na przykład wypalacie ją. Tworzę rytuały na sprzedaż domu, na powodzenie w firmie, na ochronę, na zdrowie, <laughs> na zajście w ciążę. Możecie sobie takie zestawy kupić. One są ze świecą już rytualną. One są proste do zrobienia. Nie ma tutaj nic takiego ważnego. Często jest tak też, że jeżeli wykonujemy rytuał, to pewne przepisy nam się przyśnią, czyli jak coś mamy zrobić, czy coś mamy poprosić. Pamiętajmy, że nie tylko żyjemy w tym świecie, ale też jest ten drugi świat, ten świat, który nam w pewien sposób pomaga, bo my tutaj jesteśmy na ziemi po to, żeby przepracować pewne rzeczy. Ściskam Was serdecznie, zapraszam. Zapraszam. Znajdziesz mnie na Facebooku jako Wróżka Anila. Zapraszam serdecznie, jeżeli macie pytania, to mi akurat dzisiaj tak poczułam wenę i akurat tak to przyszło pytanie i zobaczcie, jedenasta jedenaście zrobiłam filmik. Ściskam Was serdecznie, pozdrawiam. Najbliższy rytuał będzie dwunastego, dwunastego kwietnia, będzie to nów, piękny rytuał oczyszczający, jeżeli czujesz, że Ciebie coś blokuje, bo zawsze, kiedy robimy rytuał, on dochodzi do pewnych warstw, bo ja uważam, że nawet nasze ciała, mamy ciało fizyczne, ale też ciało energetyczne, to osoby, które robią kurs uzdrawiania ze mną. Moi studenci wiedzą, że czasami nawet jakiś problem, on przychodzi z dawnego świata, z dawnego życia i musimy po prostu jakby za każdym rytuałem, czy za każdą rzeczą coś się zmienia, coś się podblokowuje, nawet te większe warstwy, które są u nas, one gdzieś wychodzą. I to jest fajne, bo zawsze jesteśmy w podróży. Zapraszam Was serdecznie. dwunastego kwietnia rytuał Nowiu. Następne rytuały zawsze ogłaszam na mojej stronie. Liczba miejsc też ograniczona. Tworzę też rytuały dla Was indywidualne, no ale także możecie kupić u mnie zestawy. Pozdrawiam. Zapraszam do mojego sklepiku Aniladier.